Cześć! Ostatnio na kanale mieliście takie dwie kobyły, dwa bardzo merytoryczne filmy, prawie godzina treści na temat pozycjonowania aukcji na Allegro i parametrów, jakie musicie spełnić. Jak chcecie, to cofnijcie się dwa odcinki wcześniej. W mojej ocenie i nie tylko mojej, taki dość wartościowy materiał. Materiał, który miał Was przygotować do webinaru. Więc dzisiaj troszkę bardziej lightowy materiał, czyli odpowiedzi na pytania z YouTube, z grupy i kilka ogłoszeń parafialnych. Czołówka, lecimy. Tak jak w zapowiedzi, <clears throat> będziemy pytania przemieszać z ogłoszeniami parafialnymi. Muszę jakoś wygodniej usiąść. O, teraz jest lepiej. Słuchajcie, genialne krzesła z Ikei. I niedrogie. Warto wziąć. O, to jakieś widzę. Papiery w kadr weszły. Nie lubię, jak papiery leżą w kadrze. O, znacznie ładniej, prawda? Coś tam jeszcze z tyłu widzę za fotelem. A, moja czapeczka. Dobra. Lecimy. Wybrałem kilka takich pytań, które się najczęściej powtarzają pod filmami na YouTube. To tak na początek. I pierwsze pytanie, na które już odpowiadałem na naszej zamkniętej grupie. Teraz Wam odpowiem jeszcze raz tutaj. Dlaczego uważam, że jednoosobowa działalność gospodarcza jest lepsza do handlu detalicznego niż spółka z o.o.? Z jednej bardzo prostej przyczyny. Ta przyczyna nazywa się koszty księgowości i upierdliwość księgowości. W spółce z o.o. musicie mieć zewidencjonowaną każdą jedną transakcję, czyli fakt sprzedaży udokumentowany fakturą, wpływ za tą sprzedaż. Jeżeli był to wpływ kasowy, to na protokole kasowym, czyli tam gotówkowy. Jeżeli był to płatność kartą, no to musicie mieć zestawienie płatności kartą raz na miesiąc, macie je w raporcie od waszego operatora kart. Jeżeli była to płatność przelewem, to musicie sobie wydrukować do tej transakcji potwierdzenie przelewu. Każda transakcja musi mieć pełną dokumentację. W jednoosobowej działalności gospodarczej po prostu macie koszyk z transakcjami i koszyk z wpłatami. I to się w miarę musi zgadzać i tyle. Ale nie ma potrzeby przypisywania wpłaty do transakcji, wpłaty do transakcji, co jest bardzo upierdliwe w spółce z o.o., bo po prostu zajmuje dużo czasu. Trzeba mieć do tego księgową albo jakiś bardzo sprytny system, który też tani nie jest, który Wam to wszystko ogarnie.
I to jest podstawowa rzecz, dlaczego nie spółka z o.o. przy handlu detalicznym, ponieważ macie tam bardzo wiele transakcji i te bardzo wiele transakcji trzeba dokumentować. Jeżeli macie strukturę firmy, która powoduje, że jest mało transakcji, wtedy ok. Jeżeli prowadzicie działalność hurtową albo dajecie coś komuś na terminy płatności, kupujecie coś na terminy płatności, wtedy warto rozważyć spółkę z o.o., bo Was to trochę zabezpieczy przed roszczeniami, jeżeli zbankrutujecie, ale od razu Wam mówię, że tylko trochę. To nie jest takie zabezpieczenie absolutne. Spółka z o.o. jest fajna, ale żeby Was naprawdę zabezpieczała, trzeba mieć po prostu dobrego prawnika albo ubezpieczenie członków zarządu. No jest trochę takich rzeczy, które trzeba mieć dookoła tego, żeby to wyszło bardzo fajnie. Jeżeli chcecie się zabezpieczyć w spółce z o.o., to też nie jest tak, że spółka z o.o. zwalnia Was z wszelkiej odpowiedzialności, możecie robić dowolne głupoty. Nie, nie możecie. A co więcej, na przykład w jednoosobowej działalności gospodarczej, jeżeli kupię 5000 myszek po 20 zł i uznam, że się nie sprzedają i kupię i sprzedam 5000 myszek za 18 zł po to, żeby się pozbyć ich z magazynu, to nikt mi nic nie powie. <clears throat> A jeżeli zrobisz to samo w spółce z o.o., to możesz zostać oskarżony o działanie na szkodę spółki, pomimo że spółka jest twoja, jest jakby osobnym bytem prawnym i jeżeli podejmiesz decyzję niekorzystną dla finansów tego bytu prawnego, ponosisz za to odpowiedzialność, łącznie z odpowiedzialnością karną. Więc to jest druga rzecz, która w jednoosobowej działalności gospodarczej w przypadku handlu detalicznego jest po prostu prostsza. Więcej Wam wolno i trudniej Was oskarżyć o działanie na szkodę firmy, no bo działacie na własną szkodę i tyle, tak? Każda firma, która ma jakąś podmiotowość, jest osobnym podmiotem, tam Was naprawdę bardzo łatwo oskarżyć o działanie na szkodę firmy. Mogę Wam przytoczyć jako przykład, kupiliśmy do spółki z o.o. samochód za jakieś tam pieniądze, nieważne za ile, chcieliśmy go sprzedać, wiadomo, że jeździł u nas w firmie 2 lata, więc sprzedawaliśmy go taniej. Nasza księgowa, która jest, znaczy wtedy, która księgowała spółkę, bo tej spółki już w tej chwili nie korzystamy z niej, poprosiła nas o przygotowanie dokumentacji sprzedaży. Ja zrozumiałem, że jak już sprzedam, to mam jej dostarczyć fakturę. Otóż okazało się, że nie. Pełna dokumentacja sprzedaży, żeby nikt mnie nie oskarżył jako prezesa o działanie na szkodę spółki, to było przejrzenie całego Otomoto, znaczy całego, w sensie ten samochód w tym roczniku, wydrukowanie iluś ogłoszeń po to, żeby z których wynikało, że cena, po której spółka sprzedaje samochód, jest realną ceną rynkową. I dopiero taka dokumentacja z takimi ogłoszeniami Razem z fakturą sprzedaży trafiła do księgowości i księgowa stwierdziła, o, i to jest dobra dokumentacja. Udokumentowałeś, że cena sprzedaży samochodu była ceną rynkową, a jeżeli nie była rynkową, to masz na fakturze zapisane, dlaczego nie była rynkowa. Na przykład nie mieliśmy, ale gdyby takie coś się zdarzyło, to byłaby dokumentacja, dlaczego cena nie była rynkowa i nikt wtedy nie może Ci krzywdy zrobić. Także pamiętajcie, że to nie jest takie proste praca w spółce z o.o. Dobra, koniec tego tematu. Już kilka razy się na ten temat wypowiedziałem. Myślę, że to chyba zamknie temat pytań na temat jednoosobowa działalność gospodarcza czy spółka z o.o. Dobra, teraz żeby było pytanie, ogłoszenie naprzemiennie. Po pierwsze, czekajcie do końca filmu. Na końcu filmu będzie najważniejsze ogłoszenie. A teraz jedno z ogłoszeń. Tu Wam się pojawia na ekranie plansza. Jest szansa się ze mną zobaczyć. 24 października w Łodzi rusza impreza pod tytułem Wielka Integracja 3.0 organizowana przez Kubę Midla. Na tej imprezie będę jako gość, jako prelegent. Zostałem tam już zaproszony rok temu ponad, ale niestety ta wiosenna, na której miałem wystąpić, się nie odbyła, więc Kuba ponowił jakby ofertę i będę dla Was miał przyjemność, zaszczyt wystąpić na tej jesiennej 24 października. O ile wiem, jeszcze jakieś bilety są do nabycia, więc jeżeli jeszcze nie macie biletów, to śmiało na banerze za chwilę zobaczycie link, gdzie można sobie nabyć te bilety. O ile wiem, nie są drogie. Ilość miejsc, od razu mówię, ze względu na te durne ograniczenia jest ograniczona. Celowaliśmy w około 1000 osób. O ile wiem, z mojej ostatniej rozmowy z Kubą, pozwolenie jakby organizacyjne, żeby spełnić wszystkie warunki, jest na 500 osób i więcej nie możemy, znaczy Kuba nie może wpuścić, bo ja tam jestem tylko gościem. Aczkolwiek jako prowadzący też się trochę czuję takim współorganizatorem. Na ile dostałem set i on się nie pozmienia, to będę dla Was otwierał to. W zasadzie otworzy Kuba ze swoją prelekcją, będę pierwszym gościem, który dla Was wystąpi, więc jak już Kuba Was trochę obudzi, to ja będę Was jeszcze bardziej budził. Przygotowałem dla Was całkiem fajny wykład na temat budowy marki, bo to jest to, w czym czuję się dobry. Krótki, półgodzinny set z paroma konkretami, kilkoma wykresami, czy to się opłaca, czy to się nie opłaca, ile to jest pracy i jak to zrobić, żeby mieć taką markę, jak my mamy Livolo. Więc tutaj naprawdę kawałek fajnej wiedzy. Oprócz tego będzie oczywiście iluś tam jeszcze gości, których nie muszę reklamować, a jak chcecie czegoś więcej dowiedzieć, no to macie planszę, a na plan tam gdzie wszystkie głowy wymienione. A oprócz tego wejdźcie sobie na przykład na kanał Kuby Midla i zobaczycie, Kuba opowiada tam po kolei o wszystkich swoich prelegentach. Więc wydaje mi się, że całkiem fajne spotkanie, na które Was zapraszam. Wracamy do pytań.
Ile czasu potrzeba na rozkręcenie firmy? Nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie. Jednym się uda w rok, innym to zajmie 10 lat. Nam to zajęło 7 lat do stanu, w który jest w tej chwili, ale realnie 5 lat do stanu, w którym mogliśmy powiedzieć sobie, że firma była rozkręcona. Od 2 lat już bardziej trochę zbieramy owoce tych 5 lat pracy niż ciężko pracujemy, aczkolwiek nie mogę powiedzieć, że nie pracujemy. Cały czas sztab nasz w firmie zasuwa, żeby produkt był coraz lepszy, żeby klienci byli bardzo bardziej zadowoleni, żeby sprzedaż rosła. Więc no 5 lat moim zdaniem to jest taki sensowny okres, który trzeba sobie założyć, jeżeli po 2 latach pracy widzicie, że nie wychodzi, to trzeba zmienić, to znaczy, że coś jest nie tak. Trzeba albo wprowadzić radykalne zmiany w firmie, albo wręcz zmienić działalność, gałąź wiedzy, tak? Po 2 latach już powinniście widzieć efekty. Potem, tak jak u mnie to było 3 lata, to było rozkręcanie marki, inwestowanie w reklamę, inwestowanie ogromnej ilości własnego czasu w całą otoczkę marki. I ostatnie 2 lata to już trochę zbieranie owoców, marka się już troszkę rozwija własnym tempem, tak? My dzięki temu, że sprzedajemy więcej, mamy więcej pieniędzy na reklamę, więcej pieniędzy na promocję, więc marka znowu się rozwija, czyli znowu mamy więcej pieniędzy, znowu więcej inwestujemy. Od 2 lat to już jest taka troszkę, nie chcę tego nazywać śnieżną kulą, ale nazwijmy to troszkę samograjem, przy którym trzeba pracować, trzeba o niego bardzo dbać, ale nie ma już jakichś takich wielkich potknięć, tak? Nie ma jakichś wielkich dylematów, czy wydamy na to, czy na to. Generalnie siadamy, określamy jakiś plan budżetowy, sprawdzamy, czy się w nim zmieścimy, zmieścimy się, jedziemy z tematami i tyle. Więc 2 lata, 5 lat, a potem już jakoś będzie. Tyle trwało rozkręcenie tej firmy. Wiem, że mniej więcej takimi samymi cyklami działają inne firmy. Dobra. Kolejne ogłoszenie parafialne. Webinary. Kto się nie załapał na webinar, który był 22 września, będzie miał szansę na powtórkę. Planujemy powtórkę tego webinaru 14 września. Pod filmem dostaniecie link do zapisu na ten webinar 14 września. I kto nie widział tego 22, od razu mówię, że to był webinar o pozycjonowaniu aukcji. Ostatnia szansa, druga i ostatnia, więcej powtórek webinaru nie będzie. Żeby obejrzeć go za darmo i dostać jeszcze jakiś tam prezent, jest właśnie 14 września. Nie, przepraszam, października, mam źle zapisane. 14 października. Czyli Wszyscy ci, którzy napisali do mnie maila, że chcą zobaczyć ten webinar jeszcze raz. Wszyscy ci, którzy napisali komentarz pod filmem z podziękowaniem za uczestnictwo w tym webinarze, że chcą być na tym webinarze, chcą go zobaczyć jeszcze raz, wchodzą sobie w link, który jest pod filmem, klikają ten link i widzimy się 14 października. <clears throat> Mam nadzieję, że frekwencja będzie podobna albo jeszcze większa. Zobaczymy, jaka będzie frekwencja. Ja na pewno poprowadzę go z takim samym zaangażowaniem jak ten poprzedni, a może większym. Myślę, wiadomo, że po webinarze są jakieś pomysły, co można zrobić lepiej, co można zrobić inaczej, więc on tam jeszcze parę takich modyfikacji w tym webinarze wejdzie, ale co do treści on będzie bardzo zbliżony. Co do prezentacji, to będzie ta sama prezentacja. Nie chcemy już tego zmieniać, ta się sprawdziła, fajna była, dobrze mi się z nią pracowało. Więc to jest taka powtórka. I od razu Wam uprzedzam Was, że prawdopodobnie to będzie taki ewenement, że powtarzamy webinar. Generalnie webinary są jednorazowe. Ja się raz do nich przygotowuję i raz je prowadzę, nie chcę potem do tego tematu wracać. Wiem z własnego doświadczenia, że jeżeli jakiś film nagrywam dwa razy, to drugi raz nigdy nie jest tak dobry jak pierwszy. I wiem, że drugi webinar będzie bardzo trudno mi tak poprowadzić, że był tak dobry jak pierwszy. <clears throat> Dlatego od razu Was uprzedzam, to jest wyjątek. To jest wyjątek tylko dlatego, że na ten webinar zapisało się kilkaset osób i wiemy, ile osób, które się zapisały, nie miały szansy tego webinaru zobaczyć. A nie chcemy razem z organizatorem webinaru, czyli z Magdą, wprowadzać jakiejś takiej zagrywki pod tytułem nie było cię, to teraz sobie kup ten webinar, on przecież jest dostępny na stronie i możesz za niego zapłacić i go obejrzeć. I to jest wyjątek od reguły. Od razu uprzedzam, że kolejne webinary będą jednorazowe, a przynajmniej tak się będziemy starać robić. Tak, czyli przegapiliście webinar, trudno, trzeba będzie za niego zapłacić. Postarajcie się nie przegapiać webinarów. To jest ten jeden moment, jeden wieczór, na który ja naprawdę się przygotowuję, spinam, żeby to wszystko było fajnie. I wydaje mi się, że można, informujemy o tym z dwutygodniowym wyprzedzeniem, więc powinno się to udać tak, żeby nie trzeba było tego powtarzać. Ten webinar, mówię, ze względu na bardzo dużą ilość próśb zostanie powtórzony, poprowadzony jeszcze raz, o tak, w ten sposób. Raczej będzie to wyjątek od reguły, więc będzie to jedyna szansa, żeby ten webinar, ten materiał zobaczyć jeszcze raz za darmo. Tak jak Was uprzedzałem od samego początku, od czasu jak ta platforma Jakub Wyrębski ruszyła, Tam wszystko niestety jest za kasę, więc jak dajemy Wam za darmo, to korzystajcie, zapisujcie się i bądźcie, <laughs> jak już się zapisaliście. Tak było mnóstwo ludzi, także super, naprawdę. To był bardzo, bardzo fajny webinar. Taki pierwszy mój webinar, po którym ja poczułem, że kurczę, poszło dobrze, przyszło dużo ludzi, naprawdę fajnie się wszystko udało, były interakcje, było super. Od razu mówię, przygotujcie sobie pytania na webinar, to też jest fajne, mam nadzieję, że jak będziecie na tym webinarze, przygotujecie sobie pytania. Dobra, lecimy z następnym pytaniem. Kolejne pytanie, to chyba akurat świeże jakieś z grupy, pytanie o RODO dla Allegrowiczów, bo jak to ktoś napisał w pytaniu, temat RODO sklepy internetowe mają ogarnięty. Od razu tak jak też odpowiedziałem na to pytanie, tak samo odpowiem tutaj. Są profile na Facebooku, które zajmują się tematyką RODO. Jeden z tych profili to jest profil Ilony, już kiedyś Wam go linkowałem. Jeżeli nie znajdziecie tego linku, to na grupie tej mojej zamkniętej ten link wrzuciłem pod jakimś tam wczorajszym chyba postem. Dzisiaj jest wtorek, czyli dla Was to będzie post z poniedziałku pewnie, albo z wtorku rano, nie pamiętam kiedy ten post szedł. Zobaczcie sobie, cofnijcie się tam w postach, na grupie wrzuciłem link do Ilony i mówimy o zamkniętej grupie Jakub Wyrębski, tak żeby nie było wątpliwości. Ilona ma w tym temacie po prostu wiedzę absolutną, tak? Ja nie będę improwizował, jeszcze coś powiem źle, nie jestem prawnikiem, Ilona jest. Więc tam sobie wejdźcie do Ilony na profil i na pewno o RODO dowiecie się wszystkiego. Ok, kolejne ogłoszenie parafialne. 28 października nowy webinar. 14 robimy tamtą powtórkę, ona tak wchodzi w połowie miesiąca. Jak zwykle na koniec miesiąca będą webinary. Są nowe. To będzie to webinar z tematyki obsługa klienta. Jeszcze pod tym filmem, nie wiem, może się uda, nie jestem pewien, czy uda się organizatorom webinaru stworzyć link do nowego webinaru do tego czasu, więc nie wiem, czy macie już ten link pod filmem. W momencie, kiedy go oglądacie, jeżeli go nie macie, wykażcie się chwilą cierpliwości, na pewno pokaże się na zamkniętej grupie, na pewno pokaże się na moim profilu Jakub Wyrębski Firma Prosto na Facebooku. Tamte linki się oczywiście pokażą, a tutaj pod tym filmem wkleję go, jak już go dostanę po prostu. Myślę, że w czwartek jeszcze nie będzie gotowy, bo nie umawiałem się z organizatorami, żeby był gotowy. Obsługa klienta, taki będzie tytuł tamtego webinaru. Czyli wszystko, co ja wiem o tym, jak prawidłowo obsłużyć klienta, żeby klient był zadowolony ze współpracy z Wami, żeby do Was wrócił, żeby chciał Was polecić. Wiemy, że mamy różnych klientów, są tacy klienci, którym wszystko dacie pięknie, a oni i tak nie wrócą. Albo postaracie się naprawdę, żeby wszystko było super, a oni i tak Wam wystawią kiepski komentarz. Ale jednak starajmy się, żeby te 99% klientów dawało Wam dobre komentarze z własnej woli. A jak to zrobić? Kilka dobrych porad, jak zwykle godzina webinaru na ten temat będzie poświęcona. Także pamiętajcie, 28 października, mam nadzieję, że ten termin się już nie zmieni, mamy webinar z obsługi klienta w sklepach online i na Allegro. Mogę Wam też zrobić webinar z obsługi klienta na miejscu, <laughs> ale chyba ten temat e-commerce jest bliższy mojej grupie i osobom, którą śledzą mój kanał. Dobra, ostatnie pytanie. <clears throat> Jak założyć sklep internetowy? Na ten temat trzeba będzie zrobić cały odcinek, bo kolega, który zadał to pytanie, potem się trochę konwersacja nam fajnie potoczyła, więc zrobię cały odcinek, a w dużym skrócie zacznijcie od tego, żeby sobie wymyślić domenę i ją wykupcie. Naprawdę nie ma znaczenia gdzie. Wszystkie platformy mają podobną ofertę, kupując na platformie, tylko sprawdźcie, ile Was ona będzie kosztowała za rok, bo prawdopodobnie większość platform daje Wam jakieś darmowe domeny na rok, po roku Was za to kroi. I tak samo duża część platform na przykład ma dość wysokie ceny, tak, za te domeny. Więc przejrzyjcie rynek, odcinek, który ja zrobię, na pewno będzie pokazywał, co jest na rynku, ale ten odcinek dopiero za tydzień, bo muszę mieć czas go nakręcić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, a propos domen, znajdźcie sobie miejsce na serwerze. Firm, które wynajmują miejsca na swoich serwerach, jest dużo. Znajdźcie największą, najlepszą, najsolidniejszą i tu akurat niespecjalnie patrzcie na cenę. Czy ta firma będzie chciała 200 zł czy 500 zł rocznie, to naprawdę nie ma specjalnego znaczenia w stosunku do tego, ile stracicie, jeżeli ten serwer będzie za wolny. Co stracicie, dowiecie się w tym odcinku za tydzień, na który Was zapraszam. Czyli macie domenę, macie serwer. Teraz wybierzcie system, specjalnie mówię system, bo nie chcę mówić program, ale w sumie podobnie, na którym bazować ma Wasz sklep internetowy. I to będzie uzależnione od kilku rzeczy. Po pierwsze, jaki system jesteście w stanie ogarnąć samodzielnie, jeżeli chcecie sami to robić. Ja polecam Prestę, dlatego że jest sprawdzona przeze mnie, na dwóch sklepach sprawdziliśmy Prestę, świetnie działa. Fajny też jest WordPress, ale ma swoje wady, wymaga obsługi. Presta nie wymaga aż tyle obsługi co WordPress, w sensie aktualizacji.
Więc raczej polecałbym Wam tutaj Prestę. Presta jest pod tym względem po prostu lepsza, moim zdaniem oczywiście. Jest jeszcze bardzo wiele innych systemów, których ja nie sprawdziłem, więc nie mogę ich Wam polecić. No i teraz jak już wybierzecie ten system, to wybierzcie sobie, jaka szata graficzna jest potrzebna dla Waszego sklepu. Czyli to są produkty, czy to są produkty premium, czy półka średnia, czy średnia niższa, czy w ogóle najniższa, tak? Dla każdej z tych półek asortymentu jest potrzebna inna szata graficzna i dobierzcie odpowiedni szablon z odpowiednią szatą graficzną. Oczywiście wszystko w tym szablonie można pozmieniać poza układem, więc pamiętajcie też, żeby układ był od razu prawidłowy. Jaki układ ma być w sklepie, znowu będzie w odcinku jak stworzyć sklep internetowy. Już kiedyś poruszałem ten temat na filmach, ale też trochę wiedzy przybyło w tak zwanym międzyczasie. Trochę nowych informacji, a też rynek się zmienia, więc tą wiedzę trzeba sobie aktualizować. Dlatego w tym odcinku Wam powiem, jaki układ jest optymalny dla pewnych produktów. To jest ważne, wybierając szablon, żeby był ten układ. Kolejna rzecz to kolorystyka sklepu, która jest bardzo istotna, ma się Wam podobać i podobać klientom. Tak? I ma wzbudzać zaufanie, od razu to ma wyglądać jak brand store. Nie próbujcie robić sklepu, który wygląda na zasadzie MediaMarkt wszystko dla idiotów. Tak? <clears throat> To ma naprawdę wyglądać jak takie perełka. Tak? Tak ma być zrobiony sklep internetowy, żeby klienci Wam zaufali. Ok. I na koniec obiecana niespodzianka. Mam taki pomysł, napiszcie mi w komentarzu, co uważacie o tym pomyśle, ale wydaje mi się, że fajny. Żeby dla wszystkich osób, które cokolwiek zakupiły na mojej stronie Jakub Wyrębski, czy to jakieś mini szkolenie, które tam normalnie są w cenie 99 zł, ale jak doskonale wiecie, zapisując się na webinar można kupić je zdecydowanie taniej, czy duży kurs, który to już tam paręset złotych kosztuje. Chcę stworzyć taką grupę, pewnie w oparciu o Facebooka to zrobimy, bo tak będzie najprościej, dla kursantów. I na tej grupie dla kursantów chciałbym Wam dać odrobinę mojego czasu w takim zamkniętym gronie. A co to oznacza? To oznacza, że robilibyśmy sobie tam raz w miesiącu taki zamknięty webinar tylko i wyłącznie dla kursantów, dla klientów strony Jakub Wyrębski, bez jakiejś szczególnej tematyki. To trochę będzie tak wyglądało jak live'y na YouTube na moim kanale. Tylko spotykamy się w bardzo zamkniętym gronie. To ma być taka forma mojego podziękowania, że dofinansowaliście tą stronę. Dzięki Wam, że dorzuciliście swoją cegiełkę, kupując cokolwiek na tej stronie, jest możliwe prowadzenie tej strony. Nie robię tego ja, więc muszę za to płacić. <laughs> Dzięki Wam możliwe jest reklamowanie webinarów chociażby, żeby było tam więcej osób, więcej chętnych. To wszystko idzie jakby z Waszej kasy. Ja na tym, tak jak powiedziałem, nie zarabiam. Nie chcę nawet na tym zarabiać, mam z czego żyć.
Ale jakby wymyśliłem sobie właśnie tą stronę i ten sklep jako taką maszynkę do popularyzacji mojego kanału na YouTube, popularyzacji gdzieś tam moich kursów, samofinansującą się, tak? Na tej zasadzie. No i dzięki Wam ona się samofinansuje, spina się to bardzo ładnie, trzeba przyznać. Budżet na reklamę w tym miesiącu dzięki Wam mamy naprawdę fajny, więc wszystkie kolejne webinary pewnie będą miały coraz większą obsadę, jeżeli chodzi o ilość osób, a może uda się tak, że będą miały również, będzie budżet na to, żeby jakichś gości na te webinary zapraszać. Więc to wszystko dzięki Wam, dzięki kupującym ten produkty na tej stronie. Wolę to niż jakiegoś tam Patronite'a tutaj na YouTubie robić. Nie lubię komuś płacić za pośrednictwo, <laughs> a Patronite'owi trzeba. Więc wolę taką formę. Wracając do tematu, chciałbym zrobić taką zamkniętą grupę dla tych osób, które wejdą tam. I teraz znowu napiszcie mi w komentarzu, nie wiem już, która to jest rzecz, którą macie napisać w komentarzu w tym odcinku, czy według Was taka zamknięta grupa dla klientów z platformy jakubwyrębski.pl to jest fajny pomysł? Bo według mnie jest fajny, bo w bardzo ograniczonym gronie będziecie mogli zadawać pytania. Dostaniecie, w zamian za to, że będziecie w tej grupie i ja będę mógł czerpać trochę z Waszych pytań też, tak samo jak czerpię z grupy zamkniętej Jakub Wyrębski. Ale grupa zamknięta Jakub Wyrębski już się tak rozrosła, że w zasadzie przestała być grupą zamkniętą. Myślę, że trochę ją upublicznimy z czasem, tam już jest tyle osób, że ja już nie ogarniam, kto tam jest. A w momencie, kiedy nie ogarniam, kto tam jest, to robi się tego za dużo i tyle. Więc prawdopodobnie będę chciał to trochę jeszcze tak przesunąć, jeszcze bardziej znowu zrobić takie specjalistyczne środowisko, jak była na początku grupa Jakub Wyrębski. Tylko tutaj warunkiem wejścia do tego specjalistycznego środowiska będzie zakup choćby najdrobniejszej rzeczy na platformie jakubwyrębski.pl. Więc jeżeli uważacie, to jest fajny pomysł, żebym tak Wam podziękował, no bo dziękuję Wam dając Wam jakieś treści, tak? Ale chciałbym jeszcze jakoś Wam podziękować za te zakupy, żebyśmy raz w miesiącu się spotkali online, wszyscy razem na takim live'ie, na którym Wy sobie przygotujecie pytania, ja postaram się na te pytania odpowiedzieć. Jeżeli nie będę potrafił odpowiedzieć od razu z marszu, no bo przecież nie na wszystkie pytania z marszu potrafię odpowiedzieć, to postaram się zorganizować jakieś odpowiedzi Wam w ciągu dnia, dwóch i potem odpisać tam w komentarzach. Jeżeli taki pomysł Wam się podoba, to napiszcie to też w komentarzach pod tym filmem. I to już jest koniec tego Q&A. Pamiętajcie, że w przyszłym tygodniu wchodzimy z, wydaje mi się, istotnym odcinkiem, czyli obsługa klienta.
14 października webinar powtórkowy z pozycjonowania aukcji na Allegro. 24 października widzimy się w Łodzi na Wielkiej Integracji 3.0 u Kuby Midla. 28 października widzimy się na webinarze z obsługi klienta. Tyle ogłoszeń parafialnych i Q&A. Dzięki serdeczne, że byliście. Łapka, subskrypcja, udostępnienie, co tam sobie chcecie. Na razie, cześć.